Gdzie jesteście?
Co widziałem?
Boski, stój! Oskar, cześć!
Zapraszam, ej, zapraszam.
No czym jak ktoś tu zajebie, kurwa, czy mnie nie zajebie? No ja pierdolę, co za...
Oskar, bocie, zatrzymaj się.
Oskar!
Oskar!
Oskar, plecy!
On nic nie ogarnia. No i...
Kurwa mać, Oskar! Godzinę na ciebie czekaliśmy, kurwa. Kurwa, dobra, szybki call Baron, co wy na to?
Jeszcze Sylas.
Powtarzam mój szybki call Sylas. Znaczy Sylas, kurwa, Baron.
Kurwa.
To kurwa, jak tu będzie grzyb.
Spoko, przejdę przez wszystkie krzaki dla ciebie. No nie natrafiłem na kolejnego. Żeby podkręcić atmosferkę, powiem, że nie mam smite'a.
Jeden leży. Drugi leży.
Kurwa.
Kolejny.
No tutaj właśnie mnie dojechał. Dobra, powaliłem go.
Kurwa mi krzaki. To jeszcze ktoś został, jak powaliłeś,
Tak, tak,
Tak.
czy padł od razu?
tak. Został, został.
Trzech leży w tym momencie.
Ale ja trzech ich widziałem, więc nie wiem, gdzie jest ten.
To zabiłeś tego na rowerze.
Ta.
Ja to
Aha, na lotnice leci. Na lotni. Jaki typ, kurwa.
<laughs> On przyleciał. O, nie przyjdzie.
Sejwuję.
Idę, kurwa, tu. Jest, tu! Snajpuję. Może zabiję. Tu był, kurwa. Był tam. A, to ty. To ty mi zajebałeś? <laughs>
Kurwa.
Nie. Ej, no co się stało z wami?
Pułapka.
Jezu, Paweł.
Ty, bo Paweł wygrał ten mecz.
Dobra, jeszcze nexta zagram. Paweł, kurwa, Paweł. Ty gościu. Jestem sam? Nie jest.
Ja jestem dobry, ja. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę.
Dojdziemy do mety, czy nie dojdziemy? 7.
Ja nie dojadę.
Ja też.